Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Santiago i to już jest trzeci odcinek z serii Minecraft Mystical Block. Jak możecie od razu zauważyć, zmieniłem wygląd naszej wyspy. No, żeby było po prostu ładniej, wiadomo. I wygląda teraz ona tak. Musimy sobie poprzestawiać te skrzynki i te różne rzeczy. Zrobiłem crafting station. Robi się go z craftinga i jednego patterna nad craftingiem. Dobra, poprzestawiamy to sobie. Pyk, pyk. Cyk, cyk. Wiem, że to nie będzie, bo to jest półpłytka, nie będzie na tym stało, ale damy radę, no. Mam pomysł co do tego po prostu. To też sobie weźmiemy, to też, to też. To niech na razie tutaj stoi, bo jest woda w tym. Ciebie też zabierzemy. Ha, tego się nie zabierze. No nic, no to... Ej, kurde. Dobra, nalajcie. Myślę, żeby te skrzynki na razie tutaj zostawić. Chociaż dobra, zaraz się to ogarnie. A to postawimy sobie... Dobra, czekajcie. Dobra. Postawimy sobie to po prostu... No, tutaj, na tej krawędzi. Mam po prostu pomysł, żeby zrobić to w ten sposób. Walk Part Builder. Dobra, to sobie postawimy tutaj. Przydałaby się, żeby postawić skrzynkę tutaj i crafting station po prawej stronie. Sorki, odbija mi się strasznie dzisiaj, bo sobie piję kolkę. Taką kolkę. Dobra, zrobimy sobie skrzynki ołkowe chyba, no. Pyk, 4. Kurde, no tak. O, było blisko. Kurde, ten mod głupi. Dobra, uff. Pyk, dobra. I teraz powinniśmy mieć tak, mamy. Teraz tak. A, jeszcze to poustawiać. Potrzebujemy szybko jednej rzeczy. A, bo ja już tu schowałem drewno.
A, przecież ja mam wzgląd do skrzynki. <clears throat> Po to to zrobiłem. Dobra, trzeba się po prostu przyzwyczaić. To tutaj. Mining Dimension. Ustawimy sobie. Może dziurkę? No, a nie, bo tu jest chyba nieparzyście. Znaczy parzyście. Dobra, zróbmy sobie to po prostu tutaj. O kurde, zombie nam się spawnują. No tu już jest większy problem. I dużo nam się mobów spawnuje, a ja nie mam zrobionego łóżka. Szybko, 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 szybko. Szybko. Jak wpadnę pod wyspę. Dobra, jest. Dobra. Zapomniałem, bo generalnie łóżko mi spadło. Brałem je i mi spadło w otchłań. No nic. Ale dobra, mamy swoje już szybciutko zrobione. Postawmy je sobie tutaj i tyle. Pyk, ładnie, żeby to po prostu wyglądało fajnie, nie żeby tak lewitowało. Wiadomo, bo to wygląda trochę brzydko. Dobra, teraz tak. Bloki. Cyk, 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 cyk. Kompresor, mamy w ogóle kobla. A, drawery. Bo tutaj sobie do tych foremek po prostu postawiłem tak. Do każdego. Wydaje mi się, że fajnie to wygląda. Moim zdaniem. Mamy dużo esencji. Myślę, że do tego drawera możemy też wrzucić tą esencję. To jest wood, tam jest wood. Ale tam mamy creepery. Mam pomysł. Nie mamy patyka. Kurde, co ja robię? Dobra. Pójdziemy po nie. Tylko tak, żeby mi tu nie... Jeszcze dwa naraz do mnie idą. Kurde, zblokowałem się! A dobra, w sumie wybuchły tylko 6 półpłytek. Łe, to worth. <laughs> Essa? Że tak powiem. Dobra, jeszcze szybko zrobimy to. Tutaj, o, w ogóle fajnie. Dropik z tego. Zrobimy sobie szybko tak. Rozwiniemy to do końca.
Jest 16 powinno już starczyć. Nie, nie starczy. Dobra. Dobra, tu potrzeba tego drawera. Lecimy po niego. <clears throat> Cyk. I tak, zrobimy sobie tutaj wood essence, więc... O kurde, dobra, bo ja mam cały ekwipunek. Wrzućmy sobie to tutaj. I teraz tak. Zróbmy drawer 2 na 2. Lepiej mieć 2 na 2 niż potem... Albo na razie w sumie. Bo co z tego dropi nasionko, to i to. Dobra, to może być pojedynczy. Dobra tam. <laughs> Teraz tak, cyk, cyk. Dwa razy się A, bo to są saplingi. A to saplingi z tego też robią? 25. Nie, nie robią. Inferium. Leżą to gdzieś. Kurde, ile tej wood essence? Tylko to z tego dropi? Gdzie są nasionka i tak dalej? Bo trzeba tu A, tu mam. Cyk. A, bo tu wood essence to jest jako inferium essence. Aha. To trochę kaszana. Wszystko? To sobie wrzucimy oak sapling po prostu. Niech se będzie, a co mi tam? Tylko się upewnię, czy na pewno tylko to dropi. A, to inferium. A, bo tu dropią inferium seedy jeszcze z tego chyba. Nie no, chwila. Nie, nie dropią. Nie. Nie, dobra. Robimy... Myślę, że zaczniemy po prostu od zrobienia stone seedów, które będą nam potrzebne. Inferium seedy mamy, bo w ogóle nie zaczęliśmy tego, a to trzeba. Znaczy, nie trzeba, ale dzięki temu wiemy, co najlepiej robić po kolei, nie? Jakby, znaczy, może nie po kolei, ale wiemy, co musimy zrobić, żeby skończyć nasz modpack, tak? Weźmiemy sobie wszystkie seedy, które mamy po jednej, żeby się zaliczył quest. Na szybciutko. Cyk, cyk. Dobra, i zrobimy sobie stone seedy. Do tego będzie nam potrzebne raz, dwa, trzy, cztery. <clears throat> I musimy zrobić to, co zniszczyliśmy. Zrobimy sobie to z charcoala. To było... A, no tak, patyczki. Mamy campfire. <clears throat> Postawmy sobie go tutaj.
No już go nie mogę zniszczyć. O, chciałem go przestawić, bo wiem, że zaraz mi po prostu zleci stone w przepaść. Dobra, ale idzie do mnie, git, git. Dobra, mamy to. Teraz potrzebujemy... Weźmiemy sobie tyle. Tyle. Nie wiem, ile potrzebuję zasilania. Dobra, robi się. Okej. Dobra, więcej zasilania. Teraz chyba powinno pójść już. Dobra. Powinno nam się zrobić, tak, mamy. No to sobie w sumie zostawimy tutaj. Mamy stone seedy i zrobimy sobie następną farmę na nie. Myślę, że zrobimy ją gdzieś tutaj. Myślę, że tutaj będzie ok. Albo tutaj sobie zrobimy już po prawej stronie. Dobra, właśnie kończymy. Oj. Zrobię już resztę z wami. 8 na 8. Generalnie w poprzednich odcinkach źle budowałem te farmy, bo robiłem je 9 na 9. A to powinno być 8 na 8, ze względu, że 8 razy 8 to jest po prostu 64. A właśnie wtedy mówiłem, że chodzi nam o stack, żeby zbierać stack naraz. No i dobra, mamy to, potrzebujemy hoe. Mamy końcówkę, to zużyjemy. I zrobimy sobie od razu, a przełam tu wzgląd. Non stop. Nie mogę się przyzwyczaić do tego, nie? Masakra. Inferium Essence. <clears throat> A, tu jest gdzie ja idę. Potrzebujemy stack. Równo stack. Musimy to szybko, bo to się, jak widzicie, przez to, że tu nie ma wody, to zwykły dirt, który zamieniamy w farmland, to szybko się po prostu zamienia z powrotem w dirta, więc trzeba to robić stopniowo. Ale jak już jest tym Inferium Farmlandem, to już jest bez lipy. No kurde, widzicie? Chyba jak jest ciemno, to tym bardziej, jakby szybciej wpływa to raczej na to. Dobra. I zaczynamy z jednym seedem, cyk.
Stone Essence. 1. <laughs> Dobra. No i skończyliśmy. Mamy całego Stone Farma. Cyk. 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 O! Ścinka była. I patrzcie, ile mamy Stone Essencji. Super. Fajnie, fajnie. Czy my nie mieliśmy tu gdzieś drawera? Dobra, no co zrobimy, nie? Co to za problem? Pyk. <clears throat> Stawimy sobie to tutaj. Cały pyk, cały pyk. Dobra. No i fajnie, mamy stone farmę. O to chodziło. Odłożymy sobie Fertilized Essence. Nie wiem, czy to jest lepsze generalnie od tej ziemi. Mi się wydaje, że na mod, który nam daje shiftowanie i bieganie i wtedy kropy rosną szybciej, to mi się wydaje, że nie jest lepsze, bo generalnie to ma szansę, Inferium Farmland ma szansę 20% właśnie na nasionka, tam to ma 10%, ale Fertilized rośnie o wiele szybciej, jeżeli chodzi o rośnięcie samoczynne tego, nie? To rośnie o wiele szybciej. Więc jeżeli gracie gdzieś w inny modpack i macie właśnie Mystical Agriculture, to i nie macie właśnie tego biegania, shiftowania i kropy rosną wtedy, no to musicie sobie wziąć Fertilized, jest wtedy lepsze. Bo ostatnio właśnie powiedziałem, że jest gorsze, ale nie. Jest gorsze tylko w przypadku, kiedy macie właśnie to bieganie. O. Wtedy tak, wtedy jest gorsze. Dobra. Lecimy dalej. <clears throat> Ice Seed. What the shit? A, to już będzie trzeba zrobić w tym. Dobra, to na razie sobie odpuścimy. Tier 2 seed. A jak je zrobić w ogóle? Czyli wszystko będzie teraz w tym. Dobra, rozumiem. Czyli pewnie w następnym odcinku zrobimy sobie już altar. <clears throat> A teraz zajmiemy się... <clears throat> Sorry, mam znów chrypkę. <clears throat> Napiję się po prostu. No dobra, na pewno sobie musimy zrobić takie coś jak, już wam mówię, crucible. To się robiło z czego co podaję, że tak. I tak, mamy, nie, to jest barrel. Chwila.
W ten sposób. Możemy sobie... No tam, bo to zabierze stąd. Dobra. Crucible, bo mamy tutaj jedno wiaderko wody. Gdzie ono jest? <clears throat> Tutaj. Więc tutaj sobie zrobimy samemu już. Potrzebujemy 4. 4. Dobra, i to się będzie robić samemu. Mamy jedno wiaderko wody. Tutaj będzie trzeba 4 takie fazy chyba zrobić, bo to po 250 milibucketów daje, z tego co się nie mylę. Ale też jedna ważna sprawa. Czy możemy zrobić bucket drewniany? <clears throat> A nie, przecież my mamy żelazo. Dobra. Więc weźmiemy sobie to, może zacznie padać, to może zbierzemy jedną wodę szybciej. I na pewno byśmy sobie zrobili gdzieś nieskończone źródełko, ale to się zrobi potem, na razie się z tym nie musimy śpieszyć. <clears throat> To się będzie robić. Powolutku, ale będzie się robić. Weźmiemy sobie. Dobra. Dobra. Zrobimy sobie oddzielną platformę. Teraz tak jeszcze o tym pomyślałem, bo tutaj rzeczy... No wygląda to ogólnie brzydko i mało funkcjonalne to jest. Więc postanowiłem, że zrobimy sobie taką samą platformę jak te wszystkie farmy, tylko platformę, na której będziemy mieli po prostu te rzeczy. Tak po środku i dookoła będziemy mieli te farmy. Myślę, że to jest fajny pomysł. Zobaczyłem tu też u takiego youtubera amerykańskiego, który też robił tą serię. Bo żeby coś wiedzieć, po prostu też sobie go oglądałem, żeby tutaj z niewiadomą nie przyjść i myśleć, co ja mam zrobić tutaj. Wiadomo. Więc po prostu sobie zrobimy tak jak zawsze. Tylko jak już mamy tego... A dobra, to za chwilę. No nic, to ja chyba zrobię tą platformę i się zobaczymy, czy chcecie. Albo wam pokażę, jak się ją szybciutko... Oj, przepraszam, robi. No nic, dobra. Czy ja mam tamte slaby? Mam stack ponad. To weźmiemy sobie tak. Ja robię w takim przypadku tak, cyk, cyk, żeby postawić logi w tą stronę. Raz, dwa, trzy, 8. Tak, i cyk, cyk. Będziemy potrzebowali więcej. Sekundka. Więcej drewienka. Zrobimy sobie 8. Dobra, na razie wrzućmy to tutaj. Kurde, dużo mam tej esencji. <laughs> Teraz tak.
4, 5, 6, 7, 8. Cyk, cyk. 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobrze, że jest ten mod, nie? Generalnie w zwykłym Minecrafcie tego nie macie. Więc mod spoko właśnie do budowania bardzo pomaga. Właśnie w przypadku Skyblocka pomaga, bo wątpię, żeby to nam było przydatne do zwykłego Minecrafta, ale właśnie żeby nie spadać z wyspy, czy nie brać wody, rozlewać i budować od dołu, to sobie po prostu robimy coś takiego. Dobra, i czy tu jest chisel? Okej, ale czy ja mogę schiselować? Dobra, zobaczymy. Raz. Dobra, to jest ten fajny chisel, jak on się nazywa? Chisel, po prostu. Dobra. I teraz tak. Dzięki temu, że mamy teraz... O kurde, to mogę otworzyć i upgrade, dobra, tak, zapomniałem, tu będzie trzeba robić upgrade tego. Dzięki temu, że mamy teraz to... O nie, chwila. Kurde. Zrobimy w ten sposób. Dzięki temu, że mamy Stone Essence, możemy sobie przerobić od razu w zwykłego Stone'a. Teraz sobie robimy tak. Tak, o, dobra, fajnie. Jaką chcemy tam podłogę? Jakąś fajną. Zobaczmy, ale czy można to dać, żeby to było połączone? Nie można. Dobra, zobaczymy, czy to się łączy. Łączy się, dobra, fajnie. Zarąbiście. Robimy sobie taką. I teraz wam coś pokażę. Ja generalnie te faremki zbudowałem w ile? Może w 6 minut. Dzięki temu. Patrzcie teraz. Cyk, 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 cyk. Pół. No. O. Jak zabrakło? Jak zrobiliśmy równo stack. To było... To. Pyk. No i mamy. Chociaż nie wiem, czy to jest takie fajne, niczym się to prawie nie różni. Dobra, chwilę, dajcie mi sekundę. Dobra, wybrałem coś takiego.
Myślę, że jest fajne. Nie, jakby przyjemne dla oka. Taki fajny po prostu wzorek. No moim zdaniem. I bo ja zrobiłem przed chwilą jeden wzór i wyglądał jak zwykłe briki stone'owe z Minecrafta, więc postanowiłem właśnie wybrać to, czego po prostu nie przypomina żadnego bloku w Minecrafcie, jest takie fajne. No dobra, mamy wyspę i teraz możemy znów wszystko przerzucić i utrapienie. To zostawimy tam, niech sobie już będzie. To weźmiemy. To weźmiemy. To weźmiemy. Te skrzynki też zaraz wezmę. Mam jeden pomysł. Tylko czy jak wejdę i teraz wyjdę, to się zrespię na tym? Tak, zrespię się na tym. Dobra, fajnie. Crafting station i po prawo skrzynki. Dwa. Tu sobie może wezmę następny, tu weźmiemy to. Generalnie chciałbym też zrobić Tinker Station 3T. <clears throat> Zrobimy sobie to od razu. Rzeczy. I dwa klocki. No, mamy klocki. Tinker Station. I tutaj jak mamy kilo Stinkersa, no to akurat nie mamy, to możemy sobie go naprawiać po prostu, żeby nie robić parę kilofów i tak dalej. Teraz tak, najgorsza robota. Mam pomysł, zrobię tak. Schowam sobie to na sekundę. Kurde, muszę zrobić nowe skrzynki znów? Dobra, mam dwie. Klasa. Odłożymy sobie tutaj rudy. O nie, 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 nie. Już bym zniszczył dwie. A, mogę zrobić tak. Pyk, środkowym przyciskiem. Jakby jakiś widz nie wiedział, to teraz wiecie, jak gracie sobie jakiś modpack i macie sobie w skrzynkach, kliknijcie po prostu środkowy przycisk i zobaczycie, czy macie moda. Właśnie tego. Nie pamiętam, z czego to jest, ale no, ważne, że jest.
Kurde, mi się to wszystko chyba nie zmieści. No, bo ja mam tu swoje rzeczy. Furnace'y, które trzeba też postawić. W ogóle to bym wyrzucił. A, to stąd zabrać. To też, bo to jest do innej skrzynki. Może chciałem to wyrzucać już. Rotten Flesh nam będzie potrzebny? Wątpię. Szczerze wątpię. Inaczej. Cyk. To sobie polecimy schować. <clears throat> Cyk, cyk. Dobra, no i fajnie. I teraz to wygląda lepiej. O wiele lepiej. To są te barele, zrobiło się. To jest z tą wodą. Halo. What the shit? Wait, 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 what? Nie to. No nie mówcie, że to nie działa. Nie, jest, dobra. Zbugowało się. Potrzebujemy więcej. Dobra, jeszcze może zdążymy coś zrobić. Na pewno zdążymy coś zrobić. Diamond Mesh nie będziemy robili, to jest trochę drogie. Grout. Właśnie. Jak zrobić klej? To jest chyba zwykły barrel? Dobra, potrzebujemy wodę, to potrzebujemy nieskończone źródełko. Będziemy potrzebowali dusta. Tak, to jest barrel. Dobra, to barrel tu stoi. Bez wody na pewno. Bez wody. A no tak, wodę braliśmy. Dobra. Stawimy cię tutaj. Dobra, to musimy szybko zrobić tą wodę. Dobra, to ja może wrócę do was, jak się zrobi, chociaż nie wiem, czy to... Albo może po prostu już zaczniemy to robić w następnym odcinku. Chyba ten będzie troszeczkę krótszy. Kurde, no mam jedno wiaderko. Water. No w tym... W cruciblach tylko. Entity melting. What? <laughs> Kurde, no ja nie wiem, czy to długo nie zajmie. No nic, zostawimy to na następny odcinek, więc w następnym odcinku zrobimy sobie Tinkers, Boże, piec Tinkersa. Pyk, będzie smeltery control, zrobimy sobie wyspę oddzielną na piecyk. To chyba nam posłuży po prostu na wyspę na piecyk. Zrobimy sobie tutaj. Bo to będzie 3 na 3. I do góry. Nie, nie 3 na 3. 4 na 4 chyba to zrobimy, tak, 4 na 4. Jak nie większy. No nic, no to mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić łapki, komentarza i oczywiście subskrypcji. I napisać komentarz, czy seria jest G. <laughs> Napiszcie seria jest G, to będę wiedział, że jest super. No i nic, bez zbędnego przedłużania. Żegnam was i zapraszam do następnego odcinka, który wleci już jutro. Tak, będę wam wstawiał codziennie. Pixelmony też są nagrane, ale myślę, że wolicie Mystical Blocka, bo jestem tu sam. <laughs> Nie no dobra, trzymajcie się i do następnego. Siemanko.